Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, recenzją, bo mówię, mieszkam na wsi, nie mam jakoś tak wiele rzeczy do pokazania. Jutro może dam jakiś krótki haul i coś jeszcze, zobaczymy. Dzisiaj przychodzę do Was po prostu z recenzją troszeczkę innego miejsca, bo siedzę na łóżku, ponieważ kot e, nie chce, <laughs> żebym przestała go miziać. Więc wiecie, no tak. E, dzisiaj sobie zrecenzujemy, ja Wam już go kiedyś pokazywałam w haulu zapewne jakimś. Ym, taki krem pod oczy, takie serum tu piszę, z Yves Rocher. No Wam to pokażę, to jest to. O. Mam nadzieję, że mnie dobrze widać. Ech, no cóż, no. Najtańsze nie było. I tak miałam jakąś tam zniżkę na to. Ale mówię, najtańsze nie było. Jest okej, ja to używam od jakiegoś tygodnia. A najbardziej wkurzającą częścią jest to, że ja liczyłam, że jak odkręcę tą górę, zaraz wrócę do miziania, <laughs> to mamy taką kuleczkę. Już miziam. I ta kuleczka, jak ją, ją jeździcie pod oczami, to ona prawie w ogóle się nie obraca. Ja muszę cisnąć tubkę i wiecie, na palcu to rozmasowywać i dopiero z palca tak pod oczami to robić, więc mówię, liczyłam, że będzie inna końcówka, taka jak na przykład ma Ziaja w swoim takim, znaczy to nie jest błyszczyk, tylko pomadka ochronna taka, to jest kokos czy kozie mleko, oni mają taką fajną, taki fajny dzióbek z dziureczką i to się fajnie na ustach rozsmarowywuje, coś takiego fajnego byłoby pod oczy, albo tak jak ja mam pod oczy to z Eveline, ta jest ta taka zielono-morska, taka seria e, hialuronowa. To mam pod oczy, też z kuleczką, on ta kuleczka jest metalowa i świetnie się rozprowadza wszystko pod oczami. Natomiast tutaj no mamy takie do wyciskania, ale mówię, no kiepsko to chodzi, ta kuleczka, nie wiem czy ona jest szklana, czy ona jest plastikowa, bardziej stawiam na plastik. No już opakowania nie ma, ponieważ no ja opakowanie wyrzuciłam zanim y, przyjechałam tutaj, bo brałam sobą tylko samą tą tubeczkę, mówię, wypróbuję na wakacjach. No mówię, ja to jeszcze potestuję, zobaczę, ale mm, jak przy moich poprzednich kremach coś czułam, nawet przy tym z Yves Rocher, ale on jest mm, taki wyciskany, Ma taką, jest w tubeczce takiej przeźroczystej, jest taki zielonkawy żel, jest super, się sprawdza. Ta seria właśnie, ale jeśli chodzi o tą, to nie, to nie jest z kuleczką zakończona i mm, nie pasuje mi. W sumie ta kuleczka równie dobrze mogliby to zakończyć takim zwykłym dzióbkiem, jak jest w kremie i wtedy bym sobie sama palcem nałożyła, a, a nie się bawiła z tą kuleczką, bo ona praktycznie w ogóle nie jeździ po tych pod naszymi oczami. Więc no mówię, no. Jest to taki lekki bubel, jeśli chodzi o opakowanie. Zobaczymy jako działanie, bo mówię, testuję ją dopiero tydzień. Przepraszam, więc tak naprawdę nic nie mogę na ten temat powiedzieć. Takiego więcej. No cóż, no mówię, z haulem jakimś przyjdę do Was. Hmm. Znaczy napiszcie mi na dole, czy mam y, nagrać Wam jutro haul, bo mam kilka rzeczy z właśnie ubrań. Czy Wam zrecenzować serial. Jeśli wolicie haul, to dam Wam haul jutro. Bo jutro mamy piątek? Tak, jutro mamy piątek. To wrzucę Wam haul jutro, a w poniedziałek dam po prostu recenzję serialu, bo mam, mam kilka seriali i, i zamierzam właśnie, jak nie wiecie, nie będę miała niczego e, takiego ani do powiedzenia na temat kosmetyków, ani co, ani tego, bo mówię, jeszcze został tydzień, zanim <laughs> przyjedzie Faustyna. Więc mówię, z Faustyną będziemy chodzić, zwiedzać, to Wam na pewno będę wrzucać filmiki z tego. Natomiast teraz siedzę jeszcze w domu i, i przez ten tydzień, więc y, na pewno mówię, może chcecie recenzję jakiejś książki, y, na pewno dam Wam recenzję z serialu, mam dwa seriale i no mówię, na pewno będą haule, bo przyjechałam do domu, to wiecie, tu się skoczy, tam się skoczy, to to różnie bywa. No tak. Jak słyszycie jakieś mruczenie czy miauczenie, to jest mój kot, który postanowił, no tak, <laughs> przyjść się pomiziać o tobie, mówię. E, więc ten, powiedzcie, czy lepiej, żebym siedziała na łóżku, czy lepiej, żebym jednak siedziała w, tak jak w poprzednich filmikach na krześle i opowiadała, bo teraz stoicie na, na szafce nocnej. Mam nadzieję, że nie jest za blisko. Powiem Wam, że tutaj akurat ciężko jest mi nagrywać. Więcej gadam dookoła niż o produkcie, <laughs> ale to też z tego względu, że no mówię, nie chcę, żeby filmiki były jakieś krótkie, jakieś strasznie, znaczy strasznie długie są wtedy, kiedy muszą być strasznie długie. Um, no mówię, powiedzcie, kiedy chcecie haul, a kiedy chcecie serial, bo na pewno dwa seriale, trzy nawet bym Wam zrecenzowała.
No, cztery. Mówię, ja mam, ja naprawdę dużo seriali już oglądnęłam. Ale filmik na pewno chcę zrobić o tych serialach, kilku filmiki i, i mówię, zobaczymy. Zobaczymy, no mówię, napiszcie w komentarzach, co wolicie, bo to ja już się do Was dopasuję. E, tak, produkt jest tutaj, żeby wszyscy widzieli, co to jest za bubel. E, no mówię, no, no tak, kiciuś. E, na razie, na razie jakoś tak, no nie wiem, napiszcie mi, czy chcecie recenzję jakichś tych mm, właśnie kosmetyków, może jakiś makijaż chcecie, bo powiem Wam, że D I Y to ja będę nagrywać, jak będzie Faustyna, ponieważ do tego potrzeba, żeby ktoś trzymał kamerę, więc Faustyna na pewno ogląda filmiki, więc już się, moja droga, przygotuj, że poproszę Cię, żebyś została operatorem <laughs> kamery. Nie powiem Wam, że dużo łatwiej, jak ktoś nagrywa, przynajmniej wtedy wiecie, że na pewno się nagrało i dobrze się nagrało. Ja nagrywam w tej chwili lustrzanką i nie mam podglądu, więc niestety nie wiem, jak to się nagrywa. Ale no mówię, też napiszcie mi na dole, czy chcecie, żebym Wam nagrała coś ze Światowych Dni Młodzieży, no bo ja nie muszę nagrywać. Yy, po prostu, wiecie, żebym ja drugi raz nagrywała Kraków tak o. To chyba nie za bardzo, bo i tak nic nie zwiedzimy, bo to mówię, będą Światowe Dni Młodzieży. Ale no mówię, powiedzcie mi, czy tak, czy chcecie, żebym Wam to nagrała. Mm. Napiszcie mi też na dole, jakie filmy lubicie najbardziej. Mówię, czy wolicie makijaż, czy wolicie jakieś recenzje kosmetyków, nie wiem, haule. Mówię, na pewno będą... Spadniesz z łóżka. <laughs> Czy wolicie, żebym jednak dodawała bardziej jakieś, nie wiem, turystyczne rzeczy? Bo mówię. Znaczy, wiecie co? Chyba tak przemyślałam sprawę i chyba w te stawię Wam jutro recenzję tego serialu, a w poniedziałek dam Wam haul, bo obecnie mam tylko kilka rzeczy i nie wiem, haul trwało pięć minut, a to jest trochę krótkie, a w weekend na pewno będę jechać na zakupy i sobie tam coś kupię. Na pewno skarpetki, <laughs> ha. Nie, mówię, coś, jakieś tam jeszcze pierdołki chcę sobie kupić, to bym Wam wtedy pokazała w poniedziałkowym haulu. Ale mówię, no wyraźcie <laughs> jakąś opinię na ten temat, czy zrobić Wam jakiś makijaż, bo, bo mogę Wam zrobić makijaż, mogę recenzję książki dać, recenzję filmu, recenzję serialu, recenzję kosmetyków, bo naprawdę mam ich dużo i używam i tak dalej.
No, no naprawdę, po prostu musicie, musicie mi na dole napisać, bo ja tak do końca nie wiem, co was interesuje. A chciałabym, żeby ten kanał był interesujący dla was, bo y, ja się zajmuję wieloma rzeczami, wiele rzeczy lubię robić. Więc no wiecie, <laughs> wiem, czy chcecie, żebym wam pokazywała, jak się haftuje. Niestety na szydełku, a nie na drutach robić nie umiem, bo jestem leworęczna. Więc to niestety nie poszło mi. Próbowałam, ale nie wyszło. Ale zamierzam sobie wyhaftować bluzkę, którą wam pokażę w poniedziałek w holu. Więc no wiecie. Mówię, czy chcecie, żebym wam pokazała jakiś tutorial paznokciowy, bo mimo że wzięłam sobie tylko kilka lakierów na wakacje, to i tak jest w czym wybierać. Więc wiecie. I mówię, holu z tego. Holu z Avonu nie będzie, mimo że paczka będzie, ale paczkę zamawiałam do Torunia, do Faustyny. Więc niestety holu nie będzie. Bo, no mówię, z Avonu holu nie będzie, bo, bo ten... Poza tym ja też nie zamówiłam dużo rzeczy, ja wam zaraz powiem, auć, co zamówiłam. Zamówiłam sobie trzy próbki. Zamówiłam sobie dwie galaretki, takie one były z tego katalogu, takie do mycia. Fajne, powiem wam, że fajne, że, że tak. I co sobie jeszcze zamówiłam? Aha, i lakier do paznokci sobie zamówiłam. Taki złoty. Zapewne lakier i... Czekajcie, myślę. Lakier i jedną z galaretek na pewno zobaczycie, jak będę wyjeżdżać na wakacje nad morze. Bo to jest akurat szalony czas i powiem wam, że, że no mówię. Też mi napiszcie, czy chcecie, żebym wstawiła wam, nie wiem, daily vloga z wyjazdu nad morze. Co prawda dużo nie będzie się działo, bo większość tego dnia to jest wyjazd, ale mówię, może chcecie zobaczyć, jak się pakuję, jakie rzeczy ze sobą zabieram, bo mówię, kosmetyki wam na pewno pokażę, ale no jestem ciekawa, czy chcecie, żebym wam pokazała, co jeszcze biorę ze sobą nad morze, czy nie. Ten filmik będzie trochę katany, ja to zakręcę, bo kot się do tego przymierza. A to jest pod oczy, no mówię, zobaczę. Powiem tak, no na razie nie widzę większych efektów. Może po dłuższym stosowaniu tego z Yves Rocher to coś da, zobaczymy. No, a, no ale mówię, nie, stwierdzam, że lubię z wami gadać. Mam kota, do miziania, to wiecie, można gadać, nie? E, nie wiem, jak będzie z głośnością.
Bo mówię no tak normalnie, nie mówię głośno, tak jak zwykle mówiłam. Po pierwsze, jest tu dużo ciszej, no po drugie, nie jestem sama w domu. W Toruniu no to jestem sama, więc sobie mogę się drzeć na całe gardło. Natomiast w domu no, mam rodzinę całą, więc wiecie, to ja też nie chcę im przeszkadzać. Szczególnie że teraz mamy po południu i, i każdy tam robi co, co tam mm, chce. Więc wiecie, no tak. Mówię, na pewno Wam ponagrywam rzeczy z wyjazdów, jak będziemy jeździć z Faustyną. Ale też Wam mogę nagrać, na pewno, znaczy na pewno Wam nagram inne rzeczy. Zobaczymy, jak to będzie z makijażem. Nie wiem, czy nie nagram jakiegoś makijażu, który zrobię na Faustynie. Zapewne tak. Poszalejemy trochę z makijażem na wakacjach. Ale mówię, no, no miał, miał. Yy, musicie mi po prostu na dole napisać, co tak dokładnie chcecie, bo ja mogę robić filmiki dookoła świata, a, a wy stwierdzicie, nie, no sorry, ja nie na to czekam. Dlatego mówię, yy, powiedzcie mi, na co macie ochotę, co tam chcecie, żebym wam yy, zrobiła, jaki filmik. Yy, mówię, yy, od razu naprawdę napiszcie mi, czy, czy w ogóle chcecie, żebym ja wam dodała te, te tak zwane D I Y, handmade i tak dalej, bo mam, jeden mam, żeby wam pokazać, jak to, jak zrobić sobie te teraz takie modne dodatkowe ramionczka, znaczy ramionczka, takie tutaj, wiecie, ozdobne do stanika, takie paseczki, o. No i jak oczywiście przerobić, znaczy przerobić, co wszyć do stroju kąpielowego, jak go zrobić, jeśli kupujecie strój kąpielowy płaski bez miseczek, a potrzebujecie jakąś tam miseczkę. Czy po prostu nie czujecie się komfortowo, kiedy Wam widać piersi przez strój kąpielowy, bo tak też się zdarza. Więc no mówię, to, to Wam chcę zrobić na pewno. I no mówię, <laughs> powiedzcie, czy chcecie, czy nie, bo jak nie chcecie, to Wam tego nie będę wrzucać, to wrzucę Wam coś innego. Ale po prostu na dole musicie napisać, co chcecie, żebym Wam wrzuciła. No bo wiecie, ja tutaj sobie siedzę, sobie gadam do Was, a chciałabym, żebyście Wy też to odbierali, żeby Wam się to podobało, bo ja to tworzę dla <laughs> Was. Ja to po prostu robię z czystej przyjemności i, i, i mówię, robię filmiki takie, jakie ja lubię, ale mogę, znaczy mam, mało jest rzeczy, których nie lubię, no na przykład matematyki nie lubię, no to Wam nie zrobię matematycznego filmiku, prawda? <laughs> Ale takie normalne. O, macie kota.
<laughs> Pokaż się. Tak. Um, jak, jak zwykle pełno sierści. Koty teraz i psy linieją. Ja mojego psa czesałam dzisiaj, to tyle kłaków, że o Boże. No ale... No tak. Więc no wiecie, no. <laughs> Dobra, powoli będę kończyć ten filmik. Fajnie mi się z wami gada, ale, ale muszę kończyć, bo też mam parę spraw do, do pozałatwiania. Co z tego, że są wakacje, ale no ja mimo wszystko też tutaj koło domu, jestem w domu, więc muszę też pomóc, bo ja mam tutaj cały duży dom, ja nie mieszkam w bloku, ja mieszkam na wsi w dużym domu, więc wiecie, trzeba trochę pomóc tutaj dookoła, mam zwierzęta, więc to też trochę inaczej, ja też chcę mieć trochę czasu dla siebie, jeszcze jakąś tam wakacyjną pracę, jakieś nawet coś dla siebie porobić, to tam różnie to bywa. Mówię, wy mi napiszcie na dole, co chcecie, żebym wam zrobiła. Bo jeśli nie napiszecie, no to <laughs> skąd ja mogę wiedzieć, co chcecie? Może naprawdę, może nie wiem, nie chcecie serialu, może wolicie, żebym opowiedziała o książce, albo zamiast o, o książkach mówiła tylko i wyłącznie o serialach, czy tylko i wyłącznie o filmach, bo naprawdę dużo obejrzałam filmów, seriali, przeczytałam bardzo dużo książek i mogę na ten temat zrobić naprawdę, naprawdę dużo filmików. Więc no mówię, byłabym szczęśliwa, gdybyście mi na dole napisali, co chcecie, żebym tak dokładnie zrobiła. Może jakiś, nie wiem, tutorial fryzurowy, chociaż tutaj jakoś dużo nie poszaleję, bo mam ze sobą trzy gumki na krzyż i jedną opaskę. Chociaż nie, wiecie, jakieś tam może malutkie takie do warkoczyków gumki gdzieś kupię, to wiecie, to zrobię. Lokówkę gdzieś też wy, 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 znajdę. Nie mam prostownicy tutaj, no bo ja rzadko prostuję włosy, bo ja mam po prostu z natury proste. To raczej ich nie używam, raczej używam lokówki. Ale mówię, musicie mi powiedzieć, co chcecie. Bo mówię, mogę zrobić makijaż, fryzurę, opowiedzieć o czymś, nie <laughs> wiem, zabrać na spacer po lesie, bo, bo też mieszkam, no prawie w lesie mieszkam. Mam las za płotem, więc mogę was zabrać na spacer po lesie. No mówię, napiszcie mi, co tak naprawdę chcecie, żebym wam jeszcze nagrała jaki filmik i ja z chęcią go nagram. Wiadomo, fizyka, matematyka, przykro mi, ja tych rzeczy tak, tak nie, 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 nie lubię. <laughs> O inne możecie mnie prosić. No, dobra, to ja się z wami żegnam. Kot też się z wami żegna. <laughs> I do następnego filmiku. Do jutra. Pa, pa.